Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. Się też zapisałem, czy w AA jest równość. No to ja wam powiem, że jest równość, jeśli trzymamy się tych zasad i tych naszych tradycji. Te zasady to są podobno wymyślone tutaj u nas w Polsce. O właśnie, przed chwilą gadałem z Grześkiem, mogliśmy to skonfrontować. Generalnie ja po prostu czuję się bezpiecznie, jak właśnie te zasady są te, które są czytane jeszcze na tych meetingach, to ja się czuję bezpiecznie wtedy, nie? Że nie wolno polemizować, krytykować i tak dalej. Chociaż sam nieraz tak robiłem. Że prowadzący nie ma prawa przerwać wypowiedzi innych, tam sugerować co do tematów i tak dalej. Tak naprawdę nikt tu nie ma żadnych specjalnych tam jakichś uprawnień, to tutaj tu są tylko służby. Jeśli są służby, a nie funkcyjni, no to wtedy uważam, że jest równość, nie? Ale zobaczyłem, że są takie meetingi i to właśnie na tych, które uważają, że są programowe, nie? Programowe, że tam jest po prostu grupa kolesi i tam po prostu te wszystkie <laughs> zasady, które tutaj są, nie są przestrzegane, nie? I można kogoś, krótko mówiąc, zbombardować, nie? Żeby go ukierunkować, żeby tak się wypowiedział, jak nakazuje trend, zgodnie z programem. Nie robisz programu, to cierpisz, nie? Nie robisz to, to tutaj. <clears throat> No ja z tym walczę, ale mało jest takich jak ja, którzy by tam robili ten program, tak jak ja robiłem z Felkiem i później robiłem jeszcze z drugim sponsorem właśnie po tym Pendolino. I jest mi nieraz bardzo ciężko i powiem wam, że już nie chce mi się nieraz chodzić, nie? Bo denerwuje mnie ta sitwa. Po prostu, bo to jest po prostu sitwa się robi.
I tamtej równości po prostu nie widzę, nie? Tam są po prostu ci, co mówią zgodnie i ci, co mówią niezgodnie, nie? Zgodnie z ogólną przyjętą tendencją, co wcale nie znaczy, że to jest dobra tendencja, nie? Bo no ja jestem już na tym etapie, że naprawdę trochę wiem o tej wspólnocie i wiem tyle, że no niektórym włosy dęba stają, jak ja nieraz zaczynam mówić takie różne ciekawe historie, nie? Na przykład o tych początkach, o Billu, o Bobie, nie? Że pierwszym przeciwnym, żeby wprowadzać tradycję do tej wspólnoty, to był właśnie doktor Bob. Nie? On nie chciał tradycji. Nie? I po co tradycje, jak to jest wszystko od Boga, nie? I tak dalej. No to po co jeszcze jakieś tam tradycje? A te zasady, to w ogóle to już jest z Poznania przyszło, no i tak to leci. Nie? Tak naprawdę powinna być wolna Amerykanka na tych meetingach, nie? Ty coś powiedziałeś, a ja cię skrytykuję. Jeśli powiedziałeś prawdę, to wyjdziesz nienaruszony. Ale jeśli coś tamtego, no to będzie cię bolało, nie? <clears throat> Jeśli powiedziałeś prawdę, to cię nie zaboli. Według tej zasady, że prawda nie boli. I słuchajcie, i coś w tym jest. Taka jest. Jeśli ja w coś wierzę i mówię o tym, to nawet jeśli ktoś mnie skrytykuje w sposób jakiś chamski, brutalny, to mnie to nie zaboli, nie? Bo ja w to wierzę, to co powiedziałem. Ale w każdym razie ja tej równości nieraz widzę, nieraz nie widzę. A dlaczego przyjmujemy wszystkich? No, nie mogłem przez wiele lat <clears throat> zrozumieć tego i w końcu przez te wszystkie lata przeszedłem wszystkie szczeble tego przyjmowania, nie? I na <laughs> różnej drabinie społecznej się znajdowałem w pewnych okresach i nawet jako bezdomny, nie? Także widzę, w ogóle widzę w tych wszystkich tradycjach i krokach to widzę taką wyższą mądrość. A tą wyższą mądrością to jest właśnie to, że słuchajcie, ja dzisiaj tak stałem w oknie, czekałem, bo tam się z Kubą umówiłem, żeby mu tam pokazać mikser. I przechodził chłopak, wychodził ze sklepu i ja mówię, Sebastian? On mówi tak. <clears throat> No i mnie poznał. I ja mówię, to ile ty nie pijesz? On mówi, 23 lata. I ja mówię, i nie ćpasz, i nie pijesz? On mówi, nie. No nie? Ja mówię, a gdzie chodzisz? On mówi, nigdzie. Ja mówię, ale coś robisz? On mówi, nie. Mówi, jak żeś mnie wtedy wyciągnął, ja go wyciągnąłem na rynku Starego Miasta z takiej tutaj, Rafałowi tłumaczyłem, taka uliczka jest z takiej meliny narkomańskiej. I zawiozłem go na Dzielną, bo matka jego mnie prosiła, nie? On miał wtedy tam, nie miał chyba 20 lat jeszcze nawet. Nie? I słuchajcie, i on poszedł ze mną na te dwa mityngi, przestał chodzić i nie pije i nie ćpa. Żadne terapie, na nic. Dwa razy był na mityngu. Ja tego nie rozumiem, nie? A taki mądry jestem. A tyle wiem. No. Po prostu ktoś dostaje świadomości, że to mu szkodzi i koniec. No. <clears throat> Tak jak ja bym tutaj dzisiaj zaczął jeść <laughs> tą ścianę, no nie? I nagle bym zrozumiał, że mi szkodzi, bym przestał ją jeść. Ale z alkoholem i z papierosami tak mi nie jest łatwo to zrozumieć, nie? <clears throat> No i także ja się cały czas uczę i wiem, że to na tym polega to moje trzeźwienie, że się tutaj cały czas uczę. Dziękuję bardzo. I